No to tak, dokładnie 2 miesiące temu kolega dał mi dosyć dobre itemy na ANARCHIAGG. A mówię tutaj o całym anarchicznym secie, smoczym mieczu, anarchicznym kilofie, a także mieczu 45% dodatkowych obrażeń i krytyczne obrażenie 1. Jest to naprawdę dobry miecz, który na rynku może kosztować nawet do 100 tysięcy. Ale pewnego razu, gdy gadałem z kolegą, powiedziałem mu o tym mieczu, a on mi nie uwierzył, więc wysłałem mu screena, on wtedy udawał, że dalej mi nie wierzy i mam go na streamie wyjąć z Ender Chesta. To wtedy właśnie mnie zaatakował, przez co miałem anty-logout, który działa tak, że nie mogę się wylogować, a także otworzyć żadnych skrzynek, więc starałem się mu uciec, no ale i tak mnie zabił. Więc postanowiłem zdobyć ten miecz po raz drugi, a także zemścić się na nim za to. Więc od razu uruchomiłem grę i zacząłem swoją przygodę. Po dołączeniu na serwer od razu kupiłem sobie kilof za swoje ostatnie pieniądze i zacząłem szukać lawy, ponieważ moim planem na zarobek było sprzedawanie obsydianu. Więc po chwili szukania znalazłem pierwszą lawę, zalałem ją wodą, skopałem, a każdy stack wystawiałem na rynku za 200 dolarów. Tak właśnie oto zarobiłem swoje pierwsze 1000 dolarów. I tak jeszcze kilka razy skopywałem ten obsydian, później postawiłem farmę od dripstone'ów, kupiłem dwóch villagerów, jeden, który sprzedał Healing Touch, a drugi Mending. I tak kupowałem i wystawiałem na sprzedaż, a w tym czasie też myślałem o moim nowym planie na zarobek, jakim było sprzedawanie złotych jabłek, ponieważ chodziły one po 2000 za stack, co na początek jest bardzo dobrym wynikiem, a złoto można było wykopać w dużych ilościach z efektem szczęścia, a jabłka kupić ze sklepu za kasę. I teraz tak, kupowałem jedno jabłko za 15 dolarów, przepalałem wykopane złoto i robiłem złote jabłko i wystawiałem za 40 dolarów. Niby niewielki zysk, bo tylko 25 dolarów, ale stack jabłek kupowałem za 960 dolarów, a wystawiałem po zaniżonej cenie 2000 dolarów. I tutaj zysk wynosi już 1000 dolarów, więc całkiem nieźle. Zrobiłem tak dwa razy, a następnie jak miałem wystarczająco pieniędzy, zacząłem skupywać różne rzeczy z rynku po niższych cenach, a sprzedawać je drożej. Pomogła mi w tym tabelka, którą zrobiłem w Excelu. Było w niej podane, jakie item się opłaca skupywać i wystawiać drożej, na przykład jakieś totemy lub złote zaenchantowane jabłka, ponieważ chodziły one po 500 dolarów, więc jak widziałem okazję za 400 dolarów, od razu kupowałem i wystawiałem za 500. Udało mi się tak dwa razy i stwierdziłem, że wrócę do bazy, ale w tamtym momencie okazało się, że ktoś jest w mojej bazie. Wtedy szybko się wylogowałem i nie grałem przez 2 dni, ale kiedy zalogowałem się ponownie, wpadłem do lawy i zginąłem, kopiąc się do starej farmy dripstone'u, bo miałem jedno serce, więc odczekałem 4 godziny i ponownie zalogowałem się na serwer z 5 sercami. A kiedy udało mi się dokopać do mojej starej farmy, okazało się, że ktoś ją przekształcił o wiele większą bazę z takimi rzeczami jak trzcina, pszenica, a także brodawki i villagerzy. Od razu zabrałem się za skopanie całej trzciny i zebrałem jej razem 32 staki. Następnie wróciłem do spawna, gdzie w dalszym ciągu skupywałem itemy i je sprzedawałem. I kupiłem łącznie parę złotych zaenchantowanych jabłek za 400 dolarów, a sprzedawałem je za 500 dolarów. I tak oto zdobyłem 4500 dolarów. Następnie stwierdziłem, że za zarobioną kasę wybuduję trapa, więc od razu zabrałem się za budowę obsydianowego trapa i wrzuciłem tam wagony ze skrzynkami i piecami, a także sztandary i obrazy, przez co ucieczka z takiego trapa będzie o wiele cięższa, ponieważ najpierw musisz rozkopać wszystkie wagoniki, I dopiero wtedy zacząć się za obsydian. A czas jest tam bardzo potrzebny, bo musimy zrzucić parę dripstone'ów, zanim przeciwnik nam ucieknie. Po zbudowaniu trapa kupiłem sobie całego seta 4-3 razem z itemami, a potem okazało się, że ktoś mi zniszczył trapa, więc stwierdziłem, że to nie ma sensu i poszedłem zdobywać złote jabłka, a pod koniec znalazłem Endermana, z którego wypadły mi 3 perły, które sprzedałem, a następnego dnia po dołączeniu na serwer okazało się, że jest halloweenowa mapa, ale event dopiero będzie następnego dnia. I pozbierałem trochę wełny z owiec i dokończyłem złote jabłka, a następnie wylogowałem się z serwera. Kolejnego dnia obudziłem się, poszedłem do szkoły, a po powrocie do domu dołączyłem na serwer, gdzie czekał na mnie event. W skrócie, działa on tak, że za każde zabicie wiedźmy, szkieleta, nietoperza lub silverfisha dostajesz kredyty, a za kredyty możesz kupić epicką lub anarchiczną dynię, z której możesz wydropić nawet anarchicznego seta. Więc nie czekałem, kupiłem placek dyniowy i wszedłem na event. I tak grałem, i zabijałem, i zabijałem, i zabijałem. I tak w skrócie wyglądały moje 3 dni. I w końcu uzbierałem na epicką dynię, czyli dokładnie 2000 kredytów, więc tepnąłem się na RTP, ale wyleciało mi chyba najgorsze item jaki mógł, ponieważ wyleciało mi 2 perły. Później wbiłem na serwer Anarchii, gdzie udało mi się tepnąć do jakiegoś typa, którego mi się udało zabić. A oprócz zdobywania kredytów przez ostatnie 3 dni, byłem też na targach PGA, gdzie spotkałem Dexiego, Petera, Fomiego, Sagiego i Pola. A także zdobyłem podpis Dexiego na case'ie od telefonu i widziałem twarz Pola. To są zdjęcia z wyjazdu, a tymczasem wykopałem trochę obsydianu. Później znowu poszedłem na event i znowu musiałem się wrócić, ale wtedy przy zdobywaniu expa spadłem do dziury, gdzie zginęłem.
Nie.
I tak, ta dziura nie była jakaś wielka, ale oprócz tego to miałem buty z Feather Falling 4, więc myślałem, że przetrwam, ale no. Później jeszcze szukałem moich itemów, ale przypomniałem sobie, że jednak przy ulepszaniu seta zdjąłem go i tak oto skończyłem. Później smutny wróciłem na spawna i zacząłem skupywać itemy po taniości i wylogowałem się ze serwera. Następnego dnia natomiast postanowiłem, że zbuduję farmę owiec i będę sprzedawać wełnę, ale kolejnego dnia po wejściu na serwer wyświetliła mi się komenda odbierz. O, ej, anarchiczna dynia? A po wpisaniu tej komendy okazało się, że dostałem prezent od Petera w postaci anarchicznej dyni, którą natychmiast sprzedałem za 50 tysięcy, ponieważ stwierdziłem, że to jest najbardziej opłacalne. Później na RTP znalazłem dynię i tak oto postawiłem farmę dyni i wylogowałem się ze serwera. Kolejnego dnia rozwijałem moją farmę owiec, a także zbudowałem farmę pszenicy, która zaś nie przetrwała zbyt długo, ponieważ okazało się, że ktoś w nocy zniszczył moją bazę i zabił wszystkie owce. A jako że tamtego dnia miałem straszne lagi, to po prostu wyszedłem ze serwera. Następnego dnia znowu zagoniłem owce do mojej zagrody i zbudowałem bazę, a także kupiłem koksa za 399 dolarów i anarchiczną klatę za 5800. Wystawiłem za 6500, a później sprawdzając ceny mieczy za 45% dodatkowych obrażeń natrafiłem na miecz który kosztował tylko 20 tysięcy, a po kupieniu wylogowałem się z serwera. Kolejnego dnia to samo, kupiłem tańsze części anarchicznego seta i wystawiłem trochę drożej. Zbierałem wełnę, a także powiększałem farmę pszenicy i trzciny. No i jeszcze zakupiłem wszystkie potrzebne itemy do robienia potek na niewidzialność, ale jeszcze potrzebowałem grzyba, ponieważ był on potrzebny do zrobienia sfermentowanego oka pająka, co jest niezbędnym składnikiem do robienia potek na niewidzialność, ale nigdzie nie mogłem go znaleźć. Następnego dnia zakupiłem enchant obrażenia krytyczne za 35 tysięcy, a następnie wystawiłem za 39 tysięcy i poszedłem do szkoły, a po powrocie od razu odpaliłem grę i już myślałem, że sprzedało się, ale niestety wygasł, więc postanowiłem po prostu go użyć na mieczu i tak właśnie byśmy mogli zakończyć ten odcinek, ale jeszcze musimy się zemścić. Tak więc szybko znalazłem lawa pulka i skopałem obsydian i za kasę kupiłem całego seta 4-3 i ulepszyłem go u kowala. A potem na RTP skopałem obsydian i na homie postawiłem trapa, ale niestety Kenaja, bo tak nazywa się osoba, która kradła mi ten miecz, nie było, więc czekałem na niego. Ej, no dobra. Kurde. Masz za ten miecz, kurde. O, ty masz dobry miecz. Chodź tu. Dobra, za ten miecz teraz masz. Teraz za ten miecz. I tak właśnie toczyła się nasza walka, aż dopóki ktoś nie przyleciał. Dobra, ja tego diamencika zabijam. Wiem, wiem, wiem.
A nie wyrobię. Dobra.